W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś Kościół daje nam Ewangelię Świętego Łukasza, początek tej Ewangelii, zapowiedź narodzin Jana Chrzciciela. Posłuchajmy. To jest rozdział pierwszy, wersety od 5 do 25. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię jej było Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu, zgodnie ze zwyczajem kapłańskim, przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: Nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzenia. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, żeby ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: Po czym to poznam? Bo ja sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: Ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie.
Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł i nie mógł do nich mówić, zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego, Elżbieta, poczęła i kryła się z tym przez 5 miesięcy, mówiąc: tak mi uczynił Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Bardzo symboliczne dzisiaj są imiona tej Ewangelii. Każde z tych imion jakoś nawiązuje do Bożego działania, do Bożego sposobu działania. Bóg moją obietnicą to Elżbieta, ale też Bóg pamięta, czyli Zachariasz. Jest taka bardzo piękna gra słów w tych imionach, w sensie treści, które niosą. Bóg pamięta, ale co pamięta? Pamięta swoje obietnice. Pamięta, że jest łaskawy, bo to jest właśnie imię Jan. Ciągłym zdumieniem może owocować ta prawda, że Ewangelia zaczyna się od spełniania się obietnic, ale to są obietnice życia, obietnice narodzin dziecka. I anioł mówi do Zachariasza: będzie to dla ciebie radość i wesele, jakby wzmocnione sobą nawzajem, radość i wesele. I tę radość też czytamy przez serce Maryi i przez serce Józefa. Zachariasz milczy przez 9 miesięcy, ma bardzo długie rekolekcje w ciszy, w milczeniu. Natomiast święta Elżbieta w tej skrytości pewnie każdego dnia śpiewa swoje małe magnifikat. Tak uczynił mi Pan wówczas, gdy wejrzał łaskawie. Gdy wejrzał łaskawie na mnie. Z jakim postanowieniem możemy przeżyć ten poniedziałek adwentowy? Podziękuję ponownie za moje życie, za moje poczęcie, za moje narodziny, gdyż jestem od Boga. Jestem dobrą nowiną od Boga, dobrą nowiną dla tego świata. Maryjo, strzeż w nas trwałej pamięci o tym, skąd jesteśmy, w najgłębszej tajemnicy naszego pochodzenia. Święty Józefie, niech pod Twoim spojrzeniem wzrastamy we wdzięczności za to, co nam Pan uczynił. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.